Pamięć historyczna to klucz do zrozumienia teraźniejszości, ponieważ aby człowiek wiedział, dokąd idzie, musi wiedzieć, skąd pochodzi. Naród bez historii błądzi, jak człowiek bez pamięci. Historia to świadek czasu, światło prawdy, <clears throat> życie pamięci, nauczycielka życia oraz zwiastunka przyszłości. Nie znać historii to być zawsze dzieckiem. Moi drodzy, dzisiaj jest szóste spotkanie z cyklu Spotkania z Historią Łęga. Owszem, byłam inicjatorką, ale to dzięki Łężankom, bo z nimi razem współpracuję. Te spotkania się odbywają oczywiście dzięki Domowi Kultury.
Jest nas dzisiaj tak dużo. My już rozmawialiśmy o księdzu Wożale, ale wtedy było nas 5, 6 osób. Po prostu taki to był czas, że wiele osób chorowało i tutaj na prośbę pani Tereni mieliśmy się dziś spotkać w większym gronie. Księdzu Wożale. Ta biografia, którą Karnowski stworzył, w głównej mierze oparta była na rękopisie Ignacego Knińskiego, ziemianina z Kłodni. I właściwie, jeżeli mówić mamy o Wożale, to i nazwisko Karnowskiego, i Knińskiego z Kłodni musi być przywołane. Bo